Imieniny 6 grudnia i dopiero 6 grudnia przyjeżdża z prezentami. Miejmy nadzieję, że do wszystkich przyjedzie. Mikołaje już Państwa witają, przyjechali, można sobie z nimi zrobić zdjęcia i sprawdzić, czy mają dla Państwa prezenty. Dzisiaj trudno, zima to nie przelewki. Stoi na... Będą dużo, dużo słyszeli, słyszeliście już wcześniej. Stoi i mamy nadzieję, że będzie zdrowy. To dzieci będą odpalały. Uwaga, ale byle nie zapałki, zapałki w ręku dziecka. O, i widzicie Państwo, to jest, mówiłem, jedna krótka chwila, a dzięki fotoreporterom, dzięki mediom internetowym, telewizji, no może radio tego nie przekaże, prasa też. Ten moment.